Witam. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić dalmierz laserowy Deko model LRE 521. Zakupiłem go 5 miesięcy temu, koszt zakupu to 99 zł. Dalmierz zapakowany był w kartonik z wytłoczką. Z urządzeniem dostajemy instrukcję obsługi, dwie baterie oraz pasek na rękę. Urządzenie jest wykonane z twardego plastiku. Wierzchnia część z przyciskami jest ogumowana, jak również jasne brzegi urządzenia wykonane są z twardej gumy. Jakość wykonania obudowy jest bardzo dobra. Nie ma żadnych nadlewek, spasowanie jest idealne. Nic nie trzeszczy, nie odstaje. Na temat danych technicznych nie będę się rozwodził, dołączę zdjęcie z instrukcji, będzie można poczytać. Po włączeniu dalmierza domyślnie pomiar dokonywany jest od tylnej części urządzenia, a możemy to zmienić, naciskając przycisk z piktogramem dalmierza. Sygnał dźwiękowy informuje nas o zmianie. Wszystkie zmiany widoczne są na wyświetlaczu. Od tyłu, od przodu. Mam nadzieję, że to widać. Na wyświetlaczu znajduje się także ikonka o stanie baterii oraz kąt nachylenia urządzenia. Aby wykonać pojedynczy pomiar, naciskamy czerwony przycisk ON, aby aktywować wskaźnik lasera. Kierujemy laser w dany punkt i po ponownym wciśnięciu przycisku ON wynik pomiaru widzimy na wyświetlaczu. Urządzenie posiada funkcję dodawania i odejmowania pomiarów. Po naciśnięciu i przytrzymaniu przycisku ON do momentu usłyszenia sygnału dźwiękowego przechodzimy do trybu pomiaru ciągłego.
Pomiary będą wykonywane jeden po drugim, a na wyświetlaczu pokazana zostanie informacja o maksymalnej i minimalnej zmierzonej odległości. Coś poszło nie tak? Chyba. Teraz mamy maksymalną i minimalną odległość, a to jest, która jest w tej chwili. Dalmierz pozwala na pomiar powierzchni, pomiar objętości, a to może od razu przedstawię. Pomiar powierzchni, pomiar objętości, pomiar wysokości z twierdzenia Pitagorasa, pomiar wysokości z podwójnego twierdzenia Pitagorasa oraz pomiar złączonego twierdzenia Pitagorasa. W pamięci urządzenie przechowuje do 99 pomiarów, które w każdej chwili możemy podejrzeć lub usunąć. Do pamięci wchodzimy wciskając ten oto przycisk. W tej chwili mamy 12 pomiarów zrobionych. Możemy wszystko sprawdzić lub usunąć. Wyłączyłem. Po 30 sekundach bezczynności urządzenie automatycznie wyłączy laser, a po 180 sekundach wyłączy całkowicie urządzenie. Aby samemu wyłączyć dalmierz, wciskamy przycisk OFF i przytrzymujemy. Koniec. W instrukcji jest informacja, że podczas pomiaru w granicach 10 metrów dokładność pomiaru wynosi plus minus 1,5 mm. Ja dokonałem pomiaru 10 metrów 71 cm i 6 mm i pomiar był identyczny jak z 5-metrową miarą zwijaną. Zmierzymy sobie teraz odległość 80 cm. Na miarce jest 80. No, przesunęło mi się.
No dobra, 80 z delikatnym haczykiem. No to nie jest pomiar laboratoryjny, więc jakieś przesunięcia delikatne są. Teraz postaram się Wam pokazać mierzenie tej wysokości z twierdzenia Pitagorasa. Jak to by wyglądało. Mianowicie tak, no, na małej powierzchni to będzie. Zmierzymy sobie tutaj wysokość do szafki. Jest 50. Tak, jeżeli nie mamy możliwości dojścia do tamtej ściany, bo coś nam przeszkadza, to mierzymy sobie do tego punktu, a następnie no i wynik jest bardzo zbliżony. Jakość wykonania i powtarzalność pomiarów jest bardzo dobra. Urządzenie daje nam komfort pracy i przyspiesza pomiary. Z czystym sumieniem mogę polecić to urządzenie. Mam nadzieję, że ta recenzja komuś się przyda. Pozdrawiam.